Co dalej czeka nas w CS-ie 2? Oficjalne zaproszenia na Major w Budapeszcie zostały wysłane i bardzo ciekawa sytuacja na markecie Steam. Będzie ciekawie, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my lecimy. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus 35% premii. Polecam serdecznie. Panie i panowie, być może pamiętacie, 14 listopada 2024 został dodany Train. No już trochę czasu minęło, aczkolwiek myślę, że pamiętacie. Od tego czasu zdążyliśmy przywyknąć do tej mapy. Jest całkowicie spoko, chociaż wielu hejtuje, jest spoko. Tak czy siak, być może pamiętacie, na tej mapie została umieszczona taka oto i tabliczka z informacjami o jakby zbliżających się stacjach, slash za rozkładem jazdy jakiejś to linii pociągu i coś takiego. No z racji, że jest to train, wszystko układałoby się w całość i jak to możemy zobaczyć, takowe stacje tutaj znaleźliśmy. No i możemy zobaczyć, że poniekąd by to się w jakiś sposób zgadzało z tym, w jakim to tempie i w jakim czasie Valve publikuje nowe to tematy, nowe aktualizacje i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym od razu pojawiły się przypuszczenia, że faktycznie Valve w jakiś sposób podało plan, jakby to mogło się tutaj przez najbliższy czas układać. No i coś, o czym należy powiedzieć, to nie jest napisane wprost na zasadzie, że na przykład 12 stacja, to widzicie, że jest cyrylicą napisane zamek, co poniekąd może się odnosić do Cobblestone'a. Te przypuszczenia mogą być celne albo mogą być totalnie, totalnie nietrafione. Ale coś, na co należy sobie zdać sprawę, to wszystko wskazywałoby na to, że teraz właśnie mógłby nas czekać Lake, a później Cobblestone. No i teraz pojawia się teoria, z racji, że Cobblestone w plikach CS 2 jest widziany już od bardzo, bardzo dawna, już jeszcze za czasów Global Offensive pojawiały się tam pliki związane z Cobblestone'em z CS 2. No i coś, co jest ciekawe, to to, że ten Cobblestone jest zaśnieżony. W związku z powyższym wypadałoby chyba takową mapę wprowadzać gdzieś w okresie, nazwijmy to sobie zimowym, świątecznym, coś takiego. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP, albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do ładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. No i jakby na to nie patrzeć, coraz bliżej nam tego okresu. Mamy co prawda początek października, ale z racji, że no gdzieś już w grudniu wypadałoby, by takowa zaśnieżona mapa się pojawiła, no to jakby na to nie patrzymy, 2 miesiące, by Valve wprowadziło Lake'a i Cobblestone'a, zgodnie oczywiście z tym planem. Po drodze mamy też Majora, czyli okres, kiedy to raczej tutaj update'ów się nie wypuszcza, w związku z czym albo Valve zepnie poślady i zrobi to trochę szybciej, albo Cobblestone zaśnieżony czeka nas dopiero w przyszłym roku. Pożyjemy, zobaczymy, aczkolwiek mam wrażenie, że w tym roku nie zobaczyliśmy dużo nowych map, jeżeli chodzi o CS 2. No, oczywistym jest, że mapy community to zobaczyliśmy, zobaczyliśmy też odświeżonego chociażby właśnie Ancienta, gdzie możemy zobaczyć, pojawił się w wersji Nocnej, aczkolwiek pokuszę się o stwierdzenie, że nie jest to gigantyczna zmiana i jakiejś faktycznie nowej mapy w tym roku nie uświadczyliśmy. Oprócz, jak to mówię, map community. W związku z czym mogłoby coś być na rzeczy i faktycznie pójście w tą stronę według mnie nie jest jakieś nielogiczne czy niezgodne z tym, co by się mogło wydawać, w sensie co by się mogło wydarzyć. Przynajmniej za to trzymam kciuki. Proszę Państwa, jak możemy zobaczyć, ESL Pro League trwa w najlepsze. Możemy zobaczyć, że tak się prezentują obecne rezultaty spotkań. Jakby na to nie patrzeć, mecze codziennie dosyć ciekawe się zdarzają, jakby na to nie patrzeć, na najwyższym poziomie. Możemy zobaczyć, że sportowych doznań nie zabraknie, w najbliższym czasie mamy ich naprawdę, naprawdę wiele, więc myślę, że warto oczywiście śledzić. Mamy obecnie system szwajcarski, gdzie jak to możemy zobaczyć, tak to wszystko się prezentuje. Jeszcze nie ma drużyny, która odpadła, nie ma drużyny, która przeszła dalej, w związku z czym nic, tylko i wyłącznie oglądać i oczywiście śledzić. Proszę Państwa, temat, który już troszeczkę liznąłem, a mianowicie Major w Budapeszcie. Jak pewnie zdajemy sobie wszyscy sprawę, już za niedługo nas takowy event czeka, albowiem od 4 grudnia on się rozpocznie. Coś, co należy sobie zwrócić uwagę, to to, że tutaj się już rozpocznie ta faza trzecia, a ten Major jest podzielony de facto na trzy stage. Pierwszy z nich, czyli pokuszę się o stwierdzenie, że taki najsłabszy, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, rozpocznie się 24 listopada, więc jak widzimy, półtora miesiąca mniej więcej nam zostało. No i z racji, że już nadszedł czas, zostały zaproszone wszystkie drużyny. Możemy zobaczyć, że stage pierwszy prezentuje się w sposób następujący i system jest stosunkowo prosty. Połowa z tych drużyn, ta lepsza połowa, przechodzi do stage'a kolejnego, w tym przypadku stage'a drugiego, gdzie już czekają kolejne drużyny. No i później, jeżeli chodzi o stage trzeci, analogiczna sytuacja. Połowa stage'a drugiego przechodzi do stage'a trzeciego, no i tu już możemy zobaczyć, że czekają najlepsi z najlepszych. Więc jest dosyć ciekawie, jakby na to nie patrzeć. Możemy zobaczyć, że no 32 drużyny, więc jakby na to nie patrzeć, troszeczkę zespołów jest. Myślę, że każdy tam jakiegoś swojego faworyta, jakąś swoją ulubioną formację posiada. Muszę przyznać, że jak chodzi o ten rok, nie ma jakoś zbyt wielu właśnie debiutów. Możemy zobaczyć, że są zaledwie trzy formacje, które w jakiś sposób pierwsza dostały się na Majora, więc też nie będzie jakiś niesamowicie dużo nowych naklejek. Pokuszę się o stwierdzenie, że owe formacje też potencjał craftowy, jeżeli chodzi o naklejki, mają taki średni, być może parę Vision, coś ciekawszego. No być może ten ogon tutaj w jakiś sposób, ale też przyznam szczerze, że mocno, mocno bez szału. Należy sobie zwrócić uwagę, że chyba największym bohaterem tych kwalifikacji jest Astralis, który pierwszy raz w CS2 zakwalifikował się do tego to właśnie wydarzenia. No jak wiemy, Astralis nie jest to drużyna pierwsza lepsza z łapanki, tylko jest to drużyna oczywiście z czołówek rankingów, jest to drużyna, która jakby na to nie patrzeć jest legendarna iście. Mieli swoje 5 w świecie CS-a, a w ostatnim czasie dosyć średnio im szło. Mówimy tutaj o 11 najlepszej drużynie na świecie, w związku z czym ich kwalifikacja na Majora, właściwie ich brak kwalifikacji przy okazji wcześniejszych wydarzeń, no to było niby jakie wydarzenie. 5 razy pod rząd nie zakwalifikowali się na Majora, teraz na nim zagrają, więc myślę, że będą chcieli pokazać z jak najlepszej strony. Tak jak mam wrażenie, że wszystkie formacje, które tu zobaczymy, możecie dać znaka, komu kibicujecie, zapowiada się naprawdę, naprawdę ciekawe wydarzenie. Proszę Państwa, w ostatnim czasie jest niesamowicie głośno odnośnie pana NoCrysa, czyli na temat mongolskiego, rosyjskiego proplayera, który w ostatnim czasie mocno się wynurza. Jest to talent, który ma 18 lat, no i pojawił się w ostatnim czasie z nim jeszcze wywiad, w którym między innymi mówi, że najlepsze drużyny, te, które obecnie grają przy okazji ESL Pro Liga, no czyli drużyny, które grają przy okazji ESL Pro Liga, pokuszę się o stwierdzenie, że są to najlepsze drużyny, które mamy właśnie w CS-owym gdzieś tam środowisku. One się z nim kontaktowały i w jakiś sposób doszło do rozmów, jeżeli chodzi właśnie o być może pozyskanie takiego gracza, więc brzmi to niezwykle, niezwykle ciekawie. Co więcej, należy sobie powiedzieć, że mówiąc, że nie trenuje aima, nie pamięta, kiedy po raz ostatni trenował właśnie aima i możemy zobaczyć, że on rozgrzewać przez 10 lat deathmatchu i że to mu w jakiś sposób wystarcza, no i że później w jakiś sposób dobudza się jeszcze na Faceicie, więc dosyć ciekawa sytuacja. Czy brać z niego przykład, czy nie? Ciężko powiedzieć, mam wrażenie, że to jest kwestia bardzo indywidualna. No i tak na dobrą sprawę ciekawa kwestia, że chłop aima nie trenuje. Tak czy siak, wczoraj informowałem o tym, że jesteśmy 200 milionów od ATH na markecie Steam. I proszę Państwa, na przestrzeni ostatnich 24 godzin możemy zobaczyć potężne wystrzały. 275 milionów urośliśmy, w związku z czym obecnie market wraca na ATH. Obecnie mamy najdroższy market w całej to historii, gdzie możemy zobaczyć wszystkie itemy warte są więcej niż 5,6 miliarda dolarów. Należy sobie zwrócić uwagę na zmiany w przeciągu ostatnich 24 godzin, gdzie największe jakby dopompowanie, jeżeli chodzi właśnie o, że się tak wyrażę, market cap, przyniósł nam White Lotus, który tak na dobrą sprawę doniósł 19 milionów więcej. Bardzo wysoko również M41S Hot Rod, którego niestety już nie posiadam, no ale mówi się trudno, żyje się dalej, przedmioty rosną, więc podkreślę po raz kolejny. Jest to dobry moment na realizację swoich zysków. Być może dobry moment na większe sprzedaże, zdajmy sobie z tego sprawę. Czy najlepszy? Tego absolutnie nie mówię. Być może niedługo zobaczymy coś jeszcze lepszego, ale tak jak to mówię, obecnie źle nie jest. Ciągły swój potężny run kontynuuje naklejka mózg operacji, która, jak to możemy zobaczyć, wyceniana jest na poziomie 74 zł na chwilę obecną, co robi wrażenie, gdyż z perspektywy ostatnich dwóch tygodni jest to wzrost z 4 zł, więc prawie że dwudziestokrotność, naprawdę, naprawdę wow. Proszę Państwa, mamy też spadki, jeżeli chodzi o terminal. Możemy zobaczyć, że tutaj mamy spadek do wartości około poniżej 6 zł nawet. Czy jest to jakoś zadziwiające? Wydaje mi się, że nie. Za niedługo myślę, że jeszcze może zobaczymy większe spadki przy okazji chociażby restartu dropów, w związku z czym czegoś takiego bym się spodziewał. Ja osobiście kałacha swojego nie sprzedałem, trzymam go dalej, gdzieś on okopał się na wartości około 1000 zł, taka kwota mnie nie satysfakcjonuje. Mam wrażenie, że jeszcze spadnie bardziej na przestrzeni najbliższych dwóch dni, więc zobaczę, co tutaj będzie, ale takie info, że cały czas go jeszcze trzymam i jakoś mi się nie śpieszy z jego sprzedażą. Jeżeli chodzi o kapsuły związane z Majorem w Austin, możemy zobaczyć, że powoli gdzieś one już tak troszeczkę nie mają aż takich zwariowanych różnych wystrzałów i tak dalej. Powoli ta cena się gdzieś tam uspokaja i możemy zobaczyć, że supply'e są bardzo, bardzo zachęcające, z 5 do 24 tysięcy. Możemy zobaczyć ceny wahające się od tak na dobrą sprawę złoty 20 do 2,40, w związku z czym no, dosyć mocne wystrzały, w szczególności patrzę na pretendentów, aczkolwiek też nie jakieś powalone. Należy sobie zdać sprawę, że naprawdę są to mocne wystrzały. Patrzę chociażby tutaj na Antwerp, który jest już trzyletnim eventem i możemy zobaczyć, że tutaj ceny niektórych kapsułek są wręcz, wręcz podobne, więc to jest lekkie XD dla Antwerpu. No i z jednej, z drugiej strony dosyć ciekawie się na to patrzy z perspektywy Austin. No cóż, może być ciężko to dokupić, ale broni nie stawiam i mam nadzieję, że broni nie składam i mam nadzieję, że jakoś mi się to jeszcze uda. Mam nadzieję, że tobie się też uda zostawić tę łapeczkę w górę. Będę turbo wdzięczny. Widzimy się jutro. Strzała!